Impel udanie spisywał się w meczach towarzyskich. Wygrał między innymi turnieje w Twardogórze i we Wrocławiu. Zespół powinien włączyć się do walki o medale Mistrzostw Polski. Siatkarki jednak unikają deklaracji.
My nie deklarujemy tutaj żadnego miejsca, na pewno chcemy, żeby kibice widzieli, że my mamy radość na boisku i żeby oni też zaczerpnęli trochę tej radości i żeby te nasze mecze to były takie spektakle, na które każdy będzie chciał przychodzić.
Drugi trener wrocławskiego zespołu zdradza plan ostatnich przygotowań do ligi.
Mamy zaplanowane na ten tydzień były już dwie siłownie, jeszcze będziemy w piątek ćwiczyli raz na siłowni. Do tego trzy spotkania taktyczne, gdzie będziemy analizowali na wideo grę przeciwnika i do tego jeszcze trzy cztery treningi, więc trochę mamy czasu. Będziemy też trenowali dwa razy na orbicie, także dziewczyny będą miały okazję trochę zaklimatyzować się na tej sali też.
Wrocławianki chcą rozpocząć sezon z wysokiego C i pokonać na inaugurację P T P S Piła. Zdają sobie jednak sprawę, że pełnię umiejętności będą mogły pokazać dopiero za kilka tygodni, gdy osiągną wysoką formę.
Wiemy, kto tam gra, wiemy, że jest tam Chudima, wiemy, że tam jest Krawulska, to są dziewczyny, które są może niezbyt wysokie, ale bardzo waleczne, które naprawdę zostawiają serce na boisku. Mam nadzieję, że my zostawimy tego serca więcej i że, i że uda nam się wygrać. I tak naprawdę to my musimy się skupić w tej chwili na tym, co po naszej stronie, bo trenujemy ze sobą dopiero od dwóch tygodni i naprawdę jeszcze sporo pracy przed nami. Ciężko mi tutaj y, przewidzieć, jak to się będzie wszystko układało, aczkolwiek myślę, że ten ostatni turniej pokazał, że ten zespół stać na wiele, że jeszcze mamy przed sobą sporo pracy, y, takiego budowania zespołu i poznawania siebie nawzajem, ale mam nadzieję, że to przyniesie rezultaty i będzie to szybko widać na boisku.
Początek meczu Impelu z P T P S w niedzielę szóstego października o czternastej czterdzieści pięć w hali Orbita.